Siemaneczko, to enekx, dzisiaj sobie zagramy w M T A, to jest kolejny odcinek z tej gry, P S S M reaktywacja.
Ej, coś czuję, że to jeszcze tak.
Mm. Jest to nowy styl, jak widzicie, zimowy. Niestety wyłączam to, ponieważ F P S mi spadają dość mocno z nagrywaniem. Bez jeszcze to jakoś idzie, te dwadzieścia F P S da się wyciągnąć. Mm. Y, no i tak, sorry, że nie było wczoraj odcinka, ale no nie miałem serdecznie ochoty nic nagrać, nie miałem też czasu za bardzo. Y, Więc na początku chciałbym, żebyście zasubskrybowali kanał, zostawili lajka, suba, bili, bili na inne odcinki. Więc co, kolejny evencik, derby o unikata, trzydzieści dwie osoby, było przed chwilą trzydzieści osiem, właśnie na trzydzieści osiem osób był ten evencik. Niestety osoby uciekły, co smutne trochę. Szkoda, nie powiem.
Magic.
trzy, dwa, jeden.
A że jutro, o, elo.
No i start, polecieli. Usunęli launch control, co jest smutne. Nie wiem, czy już mówiłem, ale przez to, że usunęli launch control, speed boost nie działa.
Kogoś prawie.
Przez to również moja, można powiedzieć, teoretyczna przewaga w derbach mm, też spadła.
Jeden spadł.
Tutaj kumpel się odwróci na dwadzieścia procent. No dobra. Gdyby nie ten koleś, który go przytrzymał, to on by się odwrócił. O, dwie osoby naraz. Double poszedł.
No jak?
I to Dimitr spadł.
Będzie, ale będzie.
Trzech już spadł chyba, albo czterech.
A co to Dimitr robi?
Powiem ci, jak teraz
Dobra, z racji takiej, że mam lagi, nie chciałbym też walczyć mega.
No niestety nie wyszło.
wiem, widziałem, spadłeś jako drugi albo pierwszy.
To nie będzie.
Hmm.
Tam nikogo nie ma, mogę to usunąć?
Spróbowałbym to wygrać, unikat by mi się przydał.
No nie ma w samochodzie nikogo.
Daj mi. Ała.
Nie obróćcie go tylko. Obróci go. Dobra, nie obrócił na szczęście. Dziwnie działają te monstery. Nie powiem, bardzo dziwnie.
Zapowiadają się wszystkie te.
Wjeżdżają na siebie, dlatego trzeba bardzo ostrożnie grać. Teraz, bo zobaczcie, co się dzieje. To są takie dziwne rzeczy. Ja ich nie dotykam, ja bardzo leciutko ich uderzam i oni właśnie tak wylatują.
Już go widziałem. A gdzieś widziałem.
Ja bardzo łatwo się wjeżdża na monster na monstera z tego co widzę.
Trzeba było z czasem
Oj, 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 widzicie? O to mi chodzi. Trzeba bardzo ostrożnie.
A kto mnie na początku spychał? Ty dziadu.
Ej, co jest, że raz Sugar jest, raz go nie ma.
Trzeba trochę atakować, żeby nie było, że uciekam.
Ja nie wiem. Nie, kurde, zrzuć te funcio. Dla mnie.
Ale ty też zjem, co ty?
Wywalił mnie i mi nie odpuścił.
Nie ma pingu, co on gada. Bo ping też jest taki w miarę.
Ja mówię, nara.
Ej, no on ma ping, no to co to jest za gra?
Atakowanie tutaj to jest największa śmierć.
Tam dwóch typów się wjebało we mnie.
Będzie on wszystkich podbijać. To ja.
Dobra. No i chuj. Dobra.
Bye, N
Kurwa, ja tylko widzę, jak wodnik robi rapsy moje. No i enekx.
Ja to aktualnie
No co za debil.
Co to pierdolę, kurwa?
Kurwa, to ma być ten unikat? To ja kurwa o to walczyłem? Ja pierdolę.
Tak.
No.
Powiedzcie, że to jest kurwa jeden sześć, to się uśmieję.
Ja!
Nie.
Nie to był kurwa turizm chyba nie, nie, nie pojebało się.
Jeśli to jest przynajmniej cztery zero, to bym o to walczył.
To jest jeden, jeden, dwa zero.
Nie powiem.
To jest dwa zero.
Ja, jaki chłam.
to jest jedyny na świecie.
Spoiler jest
Nie no, nie jest.
No ale kurwa, ciągnik walczyć to gdzie?
Wezu!
No, jak on jedzie maksymalnie sto
cztery zero,
To nie jest
Cfelu
pięćdziesiąt.
dwa zero.
jebane.
To, to nie jest dwa zero.
Morda.
Jak on więcej niż sto pięćdziesiąt nie pojedzie.
ale
Nie wiem, sto dwadzieścia.
nie dwa zero, wiesz, bo ja to tam ustawię.
Obudziłem.
Ja nie wiem, że to jedzie przynajmniej sto pięćdziesiąt, jeśli to ma kurwa dwa zero albo dwa cztery.
Ja się obudziło, więc jeszcze na plecach leżałem.
No obróciło.
Ale będzie kolejny. Albo nie tylko, tylko.
No Bladego atakuje się.
Nie no kurwa, jak ja o to walczyłem.
Boże, ta rampa.
Dobra, popatrzymy sobie, jak sobie tutaj poradzą. No, zrobimy w ten sposób. Będzie na miniaturę. O, popatrzymy sobie tutaj. Ech, nie wiem co jest z tymi, naprawdę kurwa ostrożnie grałem bardzo i tak spierdoliłem. No ciężko, ciężko jest. Każde atakowanie to jest śmierć. No zobaczcie kurwa. Co to w ogóle ma być? Co? Ten szuka już kurwa drugi raz na te lagi. Co se specjalnie kurwa kabel od neta przecina, żeby wygrywać? Bez kitu, już drugi raz. Następnym razem jak zobaczę, że ma lagi, to go skikuję tyle.
Dobra, no.
O, w ogóle, W O T został moderatorem, nie? Wyciek został w ogóle kurwa adminem. Co mnie zdziwiło bardzo. Według mnie to nie powinno tak być. Teraz jest kompletny rozpierdol, bo z Wyciekiem ma e, Łysy ma spinę, jeszcze kilka ludzi ma spinę chyba z Wyciekiem. Nie wiem. O kurwa, zaproponował, żeby zwiększyć kary na Discordzie, które już i tak są na tego. Które już i tak są... Mm, które są i tak po dniu już. Powiedział, że zwiększy, bo to są kary dla dzieci. No kurwa.
To, że on był wychowywany jako kurwa pierdolonym pasem, to nie znaczy, że inni tak muszą być. Przecież według mnie. Teraz w końcu ogarnąłem mu się lagi z tego co widzę Sugarowi. No w ogóle jest event z prezentami, a to zaraz wam pokażę. Za pięćdziesiąt procent jest... Znaczy nic w sumie nie ma, jest do zebrania pięćdziesiąt procent, każdy prezent to jest dwa koła. No w ogóle pokażę wam, ile mam rapsów teraz. Tyle rapsów mam w wtorek, aktualnie, kiedy nagrywam ten odcinek. Ten odcinek leci w środę, prawdopodobnie. Ej. No nie wiem, jak to Black zrobił, że on się prawie wywalił. No zobaczcie, patrzcie kurwa to! Co jest z tymi monstrami nie tak?
Co to jest? Jestem, jestem, no co?
Dobra, ten spadł.
Sugar, nie podaj.
Mam iść tam.
Gdzie na górę, kurwa, nie ma. Na dół.
To jest traktor do wygrany. Do wygranego. Po, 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 po.
A zobaczymy, kto wygra. Chyba nazwę ten odcinek Gumowe Monstery. Bez kitu, jak gumy się opychały.
Aha.
Kto tutaj wygra? Ale naprawdę, już kurwa nie mam jak wygrywać derbów, jak widzę coś takiego. Raz kurwa chłop miał takie lagi, że mnie wywaliło. Drugi raz teraz jak coś, jakieś latające monstery, teraz jakieś gumowe, kurwa nie wiem, co oni robią. Tylko dotknąć i lecisz. No i teraz to są kurwa normalne. Teraz to nie jest coś takiego, że wjeżdżasz i latasz. Nie wiem, co jest kurwa nie tak z tym serwerem. Naprawdę jakieś dziwne te kurwa monstery są. Czy oni coś zmieniają, czy co? No nie no, widać, że oni się kurwa dotykają, już prawie kurwa wjeżdżają na siebie. Co to w ogóle? Zobacz na tego Sugara, no kurwa.
Ej, no dobra, to już było nielogiczne, bo prawie na dach.
Co to kurwa ma być?
No nie. No bo to jest kurwa walka lagów, nie?
Chłopie, ile Enex ma? Enex!
enekx ma chyba tam dwieście dziesięć.
Enex. No on też robi. Ile masz raportów?
Ej, enekx, jakim to mu się nie wywraca, no?
dwieście siedemnaście.
W tym momencie. On się nawet nie rusza, jak go pcha.
Wiecie, no dobra.
enekx, wytłumacz mi, jakim cudem on się nie obraca, jak go pcham.
Obydwoje kurwa, la obydwoje lagi macie, to jest walka lagów.
Nie, ja nie mam.
Tak widzę ja z góry.
No, ma.
To jest walka lagów.
Ha, walk, walkolegi.
Kurwa, nie no, ja też się, jest, się zastanawiam, co jest z tymi kurwa monsterami. Dotykasz kogoś i latasz kurwa.
Ty, enekx, enekx.
Mm.
Idź na przeko i każdego dnia.
Mm, no.
Je!
To wygrał enekx, dobra. Ale nie w tą stronę. A kurwa lagi. A. A, wow, wow, wow. O, zobaczcie, świąteczny klimat jest. Ach, zobaczcie, to są takie prezenciki fajne. I za pięćdziesiąt jest sto koła. Razem jak zbierzecie wszystkie. No więc według mnie opłacalne dosyć. To jest kurwa. Ach. No już lecimy na Marykę. Co, że tak laguje, ale chuj wie. Czemu, czemu właśnie... Zawsze, zawsze przy nagrywaniu to zero laguje. Kacper, jest tu ktoś bez abonamentu? Nie, młody, wszystko jest okej. O właśnie. A. No, polecimy sobie tutaj. To jest mój fajny Landstalkerek. Raczej już każdy kojarzy tą legendarną bazę. Ach, dobra. Lecimy. Jestem ciekawy, ile ta manana jeździ. Jestem właśnie bardzo ciekawy, ile to jedzie. O, super, nie mam tego ogranicznika. Dobra, patrzymy, ile ma Fonoxa manana. O kurwa, to mnie skręca!
Jo dup, ja tego nie sprawdzę po maksu tutaj, nie? Muszę na bardziej prosty. Tutaj, o, ideolo. Znaczy ja teraz klikam A, D, nic nie skręcę. Na trzysta, trzysta pięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, czterysta, czterysta dwadzieścia, czterysta trzydzieści. Hmm. Mananą czterysta trzydzieści. Why not? Kurwa, no bez kitu, patrzcie. trzysta, czterysta, czterysta dwadzieścia cztery najwięcej. Wow. Lecę tym chyba trollować ludzi. Au, wow, wow, wow. Dobra, stąd pojedziemy. Nie, no, no. To nie skręca w ogóle. A jak już, jak już skręci, to zarzucę jak cholera. czterysta trzydzieści mananą. Gumowe monstery i czterysta trzydzieści mananą. Mhm. Eee. O, bo to bez ogranicznika. O. Nie, nie.
Mogę jeździć, ja,
Kurwa.
ja mogę jeździć tylko y, premierem, tym takim nieoznakowanym, tymi dwoma premierami oznakowanymi, Sultana nam zabrali i jeszcze tą betą mogę mieć, no i tam tą kijanką nieoznakowaną.
Łocie panie. A miałeś taki smoka?
No co nie wyrobiłem?
Jak w C S-ie, nie?
Ta, miałem, miałem, w O P P, w O P P to jest chyba.
enekx? enekx grałeś kiedyś w C S a?
No grałem.
Smokuję galę.
Tylko P S S najpierw i smok później.
Ej, uważajcie na mida, awka jest.
Płacę, ile to twoja beta jedzie?
trzysta.
Co ty gadasz, dwieście sześćdziesiąt jedzie, ja wyprzedam
Ścigasz się?
Nie, trzysta.
tym wózkiem.
Ścigasz się?
Nie mów mi bzdur. No to co to, to jakieś ograniczniki są w mieście na...
Chodź na autostradę.
Ale to ma takie o schopie. To tak. Patrz to.
Kurwa! Wiecie co? A. Nie no, z tym jest jeszcze gorzej, kurwa. Co by to można było wyłączyć? Nie wiem, nie da się nic sobie. Nie. Dobra, wróciłem. Okazało się, że ja z nim nie wygram, niestety wyłączyłem ten nagrywanie. Dobra, przyznaj się, ile tak serio jedzie.
Myślisz te hamulce? Co, w drugą jedziemy?
Nie wiem, jak chcesz. Ile to jedzie? Przyznaj się.
Ja ci nawet fory dałem. dwieście osiemdziesiąt sześć.
Jak kurwa dwieście, jak jechałem trzysta trzydzieści?
No i moje jechało dwieście osiemdziesiąt sześć.
To nie jest.
No i w drugą stronę, tam do tego zjazdu. O, logi chłop. O, człowieku.
Dawaj do końca.
No dobra. Nawet ci fory dam. Nie, dobra, licz.
Nie no, ja z tymi lagami to nie mam w ogóle szans, nie? Ja nie skręcam! No czemu się tu nie rozpędzi? Nie, ja nie uwierzę, że on jedzie trzysta, dwieście osiemdziesiąt, nie, ja mam czterysta na liczniku. Nie no, z czterysta miałeś, nie?
O, ale poszedł! Nie, miałem dwieście sześćdziesiąt osiem, naprawdę.
Nie, kurwa, nie mogę się, miałem czterysta czterdzieści.
No wsiądź! Wsiądź do mnie. I sobie patrz na licznik.
Co ja mam, kurwa, takie lagi?
Ale to ma kopa po prostu. To już jest faul.
No to chodź, kurwa, do mnie wsiądź.
Nie?
Dobra. Wróciłem po przerwie. Ej, no mój komputer też przestał już odpowiadać. trzydzieści osiem osób. Z odcinki, które pościgałem, wyszło na to, że rzeczywiście on ma ponad dwieście sześćdziesiąt. Ja mam czterysta czterdzieści. Bo nie wyścigam. Pewnie to jest kwestia tego, że mam czternaście F P S-ów. Mm. Nie zdziwiłbym się. Więc yy, no raczej nie mam z nim szans. Mam zamiar sobie mm, też ponagrywać kompilację ucieczek, ale to w przyszłości. Nie no, to tak szybko jeździ ta manana.
Na przechowywaniu na tym co nie strzelasz. Nie ma G Z.
To jest Z przechowywalnia, idioto.
Dobra, takim akcentem zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeszcze drugi raz przepraszam, że nie było poprzedniej wczoraj odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć!